Tutaj mamy drogę z, ze znakiem zakaz zatrzymywania się, a pod spodem umieszczona jest tabliczka T dwadzieścia cztery. Umieszczona pod znakiem B trzydzieści pięć, czyli tym zakaz zatrzymywania się lub zakaz postoju to B trzydzieści sześć, tabliczka T dwadzieścia cztery wskazuje, że pojazd pozostawiony w miejscu, w którym obowiązuje zakaz wyrażony tym znakiem, zostanie usunięty z drogi na koszt właściciela. Pojawiają się pytania, dlaczego samochód zostanie usunięty, skoro na przykład jeżeli samochód mi się zepsuje i go tutaj zatrzymam na światłach awaryjnych. No właśnie, niektórzy myślą, że włączenie świateł awaryjnych to jest taki przycisk, który zezwala mi parkować samochód, gdzie mi się podoba. Czyli gdzieś zostawiam, dostawcy często zostawiają na środku ulicy samochód, bo muszą dostarczyć towar, włączają awaryjne i myślą, że im tak wolno. No oczywiście nie wolno. Światła awaryjne nie pozwalają nam stać w miejscu, gdzie jest to zabronione, tylko one są do tego, żeby ostrzegać inne pojazdy o tym, że samochód tam stoi. To nie znaczy, że jak najszybciej nie trzeba z miejsca zabronionego tego samochodu usunąć, szczególnie kiedy stwarza to zagrożenie. Także pojazd pozostawiony na jezdni za tym znakiem na pewno zostanie usunięty z drogi na koszt właściciela, nawet wtedy, kiedy ma włączone światła awaryjne. Nie będzie mu też założona blokada, ponieważ ma być odholowany, więc tym bardziej nie będzie tam zablokowany, żeby stał tam jeszcze dłużej. No i oczywiście samochód zostanie usunięty z drogi na koszt właściciela.